Chłodzenie już zdjęte z komputera, w komputerze z procesora, gdzie no widzicie, ile jest pasty. Komputer dosyć ciężko chodzi, troszkę go muli. Ja tu zmodernizuję o dodatkową kostkę pamięci RAM. Tutaj jest chyba szesnaście giga albo osiem, nie pamiętam, zaraz sobie sprawdzę, ale to mniejsza z tym. Muszę dołożyć tutaj pamięci, ponieważ ten komputer troszeczkę przestaje wyrabiać. A to jest dość, dość istotny komputer, który chodzi dzień w dzień po kilka godzin dziennie. W zasadzie siedem osiem godzin dziennie codziennie i trzeba go tutaj dobrze przeczyścić. Ym, tutaj dysk widzicie rypnięty dodatkowo, może tu ramkę jakąś wstawię, żeby to ładnie siedziało. Nałożę nową pastę, wyczyszczę ten wentylator, bo tu jest ukurzony, to się wydawało tak, że nie jest zbytnio ukurzony, a jednak jest, także tutaj się nie ma co oszukiwać. Czyścimy to i składamy, uzupełniamy o kostkę RAM i na pewno będzie lepiej. W tej chwili, z tego co wiem, tam system, system na bezczynności podstawowych, znaczy bezczynności, bo na podstawowych takich rzeczach jak otwarcie przeglądarki, jakieś słuchanie tam multimediów, praktycznie osiemdziesiąt, jest to troszkę taki komputer, gdzie jest jakby takich, jakby to powiedzieć, rzeczy w autostarcie napchanych, które muszą być, które muszą się aplikacje w tle uruchamiać, to najbardziej Firefox obciąża go i, i praktycznie osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent pamięci to zabiera. Kiedyś to wystarczało, teraz już nie. Teraz już nie, więc muszę to troszeczkę zmodernizować.